Kupuj punkty legalnie zapraszam.
Siemanko, z tej strony Byk Mateo, najgrubsza ryba na Twitchu wśród streamerów. W dzisiejszym materiale chciałbym przedstawić Wam bardzo fajny task na Petalgroove Island. Jest to task na Granbulle oraz Clefable. Aktualnie znajdujemy się właśnie na Petalgroove Island. Jest to w sumie wyspa, która znajduje się pośrodku mapy. Petalgroove Island, no najlepiej według mnie tutaj przylecieć na osiemdziesiątym siódmym levelu. Wiadomo, można wcześniej, można później. Na osiemdziesiątym siódmym levelu mamy full moveset na muku. Jest to nasza główna broń na tym respie. No i zlecimy, pokażę Wam, gdzie wziąć taska. Taska oczywiście właśnie zabieramy w miejscu, gdzie się znajduje, czyli w tym miejscu. Bierzemy taska od N P C i mamy tutaj w misji do pokonania dwieście pięćdziesiąt Clefabli oraz dwieście pięćdziesiąt Granbulli. Ten task jest mega zajebisty z tego powodu, że no dostajemy za to sześćset siedemdziesiąt pięć tysięcy. Jest to naprawdę ogromna ilość po prostu expa. Plus jeszcze można złapać Clefable, można to połączyć z Daily Killem, z Daily Catchem. Naprawdę można tutaj bardzo fajnie zrobić taska i przylevelować. Jeden, dwa levele można wbić spokojnie. No i wchodzimy tutaj do Clefable, zaczniemy od nich. Kurde, Muk troszkę jest głodny. No i co, włączamy na muku Harden, lurujemy grupkę, no i zbijamy Clefable. Zaczynamy, zaraz wam powiem, jak, jeżeli chodzi, y, o muczka, jak tutaj używamy umiejętności. Muk ma taką umiejętność, że jednym skillem zakłada dymek, a drugim skillem stunuje. Może z-, u-, za-, jakby użyć tego stuna w momencie dopiero, gdy ma nałożonego, nałożony jest ten dymek. Także już wam pokażę. Ja sobie to na, jakby obindowałem, tak jak widzicie. Czekajcie, zróbmy tak. Tutaj, że pod jedynką mam Harden, możecie sobie odblokować kłódkę. No i pod jedynką mam Harden, żeby włączyć defa. To, to jest właśnie ten dymek. Trójka to jest właśnie stun, kiedy są w dymie. No i o dwie obszarówki, czy nawet trzy. Trzy obszarówki klikacie i oponentów gasicie. Także tutaj, jak widzicie na minimapie, bardzo fajne jaskinie są. Można biegać sobie tak, no kółeczka tutaj kręcić na te Clefable. Mm, tutaj d-, zrobię malutkie kółko i idę dalej na Granbulle, żeby no, w krótkim materiale przedstawić Wam dwa fajne respy. Clefable możecie bić, no możecie tutaj również przyekspić, bo dużo dość jest expa tutaj, złapać poka warto. No i co? No i dostajemy ogromną ilość expa za wykonanie taska. No i tak to wygląda, bijemy sobie w jaskini Clefable, po zabiciu dwieście pięćdziesięciu Clefable lecimy na Granbulle. Są obydwa Pokemony wróżkami, więc Muk jako Pokemon Poison jest strasznie silny we wróżki. Odpalamy sobie defa Hardenem i klikamy obszarówki, wszystko one-shotujemy. Ja jestem aktualnie na jednej postaci z tego powodu, że, y, no już brakuje mi postaci do tasków, wszędzie mam, powyko- <laughs> wszędzie mam wykonane te misje praktycznie, nawet na jakichś noobharach starych, także próbowałem znaleźć jakąś postać na low levelu. Na osiemdziesiątym siódmym levelu Muk ma full moveset, więc powinno się tutaj przyjść na tym osiemdziesiątym siódmym i jak pokazałem, warto tutaj zrobić tak sobie kółeczko. Teraz wejdziemy na Granbulle szybciutko, żeby wam pokazać, gdzie się bije Granbulle.
Granbulle są obok. No i taska jak już mamy od tego N P C, to według mnie najlepiej zacząć właśnie od Clefable. Tutaj zaczynamy z Granbullami, jak widzicie ogromny resp. Granbulle są naprawdę też mega przyjemne, są to również, mówię, wróżki, więc muczek, no bijecie go w ten sam sposób, czyli jedynką, no ja odpalam sobie Harden, luruję sobie na, na przykład na defie tutaj jak największą ilość, no i klikamy i wszystko tutaj zbijamy. Możemy oczywiście złapać, mówię, fajnie połączyć to sobie z Daily Killem i przyjść sobie to zrobić za jednym razem. Na Petalgroove Island również jest, jest jeden task, który nagram na pewno pod YouTube, więc będziecie mieli to najprawdopodobniej w nowym materiale. Co jeszcze mogę takiego ważnego wam powiedzieć? No przepraszam was za mój głos, aktualnie jeszcze przechodzę tutaj wirusa niestety. No i ten głos jest troszkę inny, troszkę boli jeszcze te gardło, ale myślę, że to jest kwestia dni i zaraz będzie dobrze. No i co? No lecimy z tymi Granbullami, lurujemy. Ja sobie tutaj na defie luruję, odpalam sobie Harden, no i biorę jak największą grupkę. Z powrotem wracam do tych na górze, a żebym ich nie pogubił. No i co? No i zbijamy. Na stunie. To jest fajne, bo jeżeli nawet nie zbijecie na bombę tych Pokemonów, możecie walnąć stuna, zrotować sobie revive'em, zrotować sobie muczka. No i wszystko gra. Możecie również tutaj bić na przykład na wyższym levelu Bronzongiem. Bronzong jest Pokemonem stalowym, więc poki typu Granbull czy Clefable będziecie one-shotować z metalowych umiejętności. Myślę, że Magnetonem również byście tutaj sobie radzili. Magneton również jest tutaj dobry. Co my tutaj jeszcze takiego mamy? Magneton, Muczek, no wszystkie Pokemony Poison. Powiem wam, że bardzo dobry byłby tutaj Seviper albo Shiny Arbok. Są to Pokemony, yy, Shiny Arbok to chyba osiemdziesiątego, yy, ale Seviper jest od ponad setki z full movesetem. No i tym Seviperem to naprawdę tak super się tutaj bije. Dodatkowo z Granbulli lecą bardzo fajne przedmioty, na których można dużo zarobić. Te przedmioty to chyba ich uszy są. No i te uszy są potrzebne do craftingu. Naprawdę, te przedmioty są mega drogie, więc warto zbierać wszystkie przedmioty. No i tak to wygląda. Jak widzicie, tutaj Granbulli mamy takie fajne lurki, że jeden robimy tutaj, wchodzimy na górę. Oj, przepraszam, jeden robimy... Oj, gdzie to jest? Co jest? Jeden robimy tutaj i schodzimy na dół i tu kółko. Więc no robimy sobie góra, dół i wracamy. Uważam, to jest bardzo fajny resp. No i co? No i w sumie to tyle. Dziękuję wam wszystkim tutaj za, za uwagę. Życzę wam miłego dnia. No i mam nadzieję, że widzimy się na streamku na Twitch T V Byk Mateo. Także zapraszam cieplutko, pozdrawiam z rodzinką. No i trzymajcie się, hejka.